Witam wszystkich w 20. już epizodzie vloga, który wychodzi jakoś niespodziewanie szybko po poprzednim, bo chciałbym zacząć od małego addendum, a właściwie cały ten vlog będzie małym uzupełnieniem dwóch poprzednich. Otóż Benjaminowi Franklinowi, jednemu z tak zwanych ojców założycieli Stanów Zjednoczonych, przypisuje się wypowiedzenie pamiętnych słów. Gdy dla tymczasowego bezpieczeństwa zrezygnujemy z podstawowych wolności, nie będziemy mieli ani jednego, ani drugiego. To święte słowa, ja się z nim absolutnie zgadzam i podpisuję. Jeżeli oddamy politykom naszą wolność, to obudzimy się z ręką w przysłowiowym nocniku. Za domniemane poczucie bezpieczeństwa to nie tylko na zawsze ją utracimy, ale w zamian nie zyskamy finalnie nic. Niektórzy skonstruują taką kontrę, że jest to postawa infantylna, niedojrzała, na zasadzie na złość państwu odmrożę sobie uszy. Wiecie, co należy takim osobom odpowiedzieć? Tak, zamierzam je sobie odmrozić z pełną świadomością i odpowiedzialnością i ponieść tego konsekwencje na własnej skórze. Tak. Zapytacie dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Skoro jestem libertarianinem, wyznaję zasadę, aksjomat samoposiadania i nieagresji, z czego ten pierwszy wyraźnie zawiera wyłączne władztwo podmiotu nad swoim ciałem i losem, to idąc tym tropem mogę z premedytacją wyrządzić sobie krzywdę. Mogę zaryzykować, bo wolność to ryzyko, to niebezpieczeństwo, to nie żarcie i życie, jak mówił klasyk. I nikomu nic do tego. Odmrożę bowiem swoje uszy. Niczyje inne, nie wasze, ani nie państwowe. Nie kupuję kolektywistycznej narracji chwytającej za serduszka i szantażującej emocjonalnie, która uwzględnia odpowiedzialność zbiorową, jakobym ja lub ktokolwiek inny stanowił potencjalne zagrożenie dla innych z tytułu rzekomej transmisji choroby przemieszczającej się. To nie stanowi dla mnie podstawy do ograniczenia moich przyrodzonych naturalnie swobód i na tym właśnie polega odpowiedzialność. Drugim uzupełnieniem, które chciałbym poruszyć, będzie dopowiedzenie kilku słów do rozważań o przyszłości tak zwanej zjednoczonej prawicy. Wspominałem ostatnio, że owo zjednoczenie jest jedynie pozorne, iluzoryczne, Bowiem wisi na przysłowiowym włosku. Trzyma się dosłownie na słowie honoru. A zewsząd napływają liczne alarmy obwieszczające możliwość rozpadu takiej koalicji. Tak się jednak nie stanie. Zastanówmy się jednak, komu taki rozpad by się opłacał. Zapewne nikomu. Dlaczego? Bo byłaby to sytuacja, gdzie wszystkie strony tracą. Podręcznikowa wręcz gra o sumie ujemnej. Mimo że każdy tam trzyma się w szachu i ma na siebie pełne teczki tak zwanych haków, to po pierwsze, przy rozpadzie żadne z ugrupowań nie mogłoby osiągnąć samodzielnej większości parlamentarnej, a więc sprawować rządów, więc potrzebny byłby jakiś żyrant, jakiś jeleń, silny koalicjant, a ich zdolność koalicyjna jest, umówmy się, praktycznie zerowa. Po drugie, elektorat mógłby im odebrać nawet Hołownia, który kreuje się na bezstronnego piewcę dialogu, ilu już żeśmy takich mieli, i pozapartyjnego reprezentanta ludu, takiego oddolnego, który miałby stanowić swoisty bufor, filtr, czy coś w rodzaju powiewu świeżości na tej scenie. Problem jest taki, że to modny medialnie aparatczyk, tak jak kiedyś mieliśmy przecież na wzór Petru, Palikota, Kukiza, wielu, którzy przewinęli się i już ich praktycznie nie ma. Nikt o nich nie pamięta. Oni chcieli rozegrać tę scenę, ale uszczknąć swoje 5 minut na świeczniku i wyszło im to na chorobę, na złe, bo stanowili zwyczajny fajerwerk, który poza tanim efekciarstwem, poza straganami z pstrokacizną i szybkim rozbłyskiem na niebie nie oferował w zasadzie nic nowego, ale był bezideową alternatywą. Po trzecie, każdy z koalicjantów ma zbyt wiele do stracenia. No bo spójrzmy na to racjonalnie. Dzięki współpracy z rządem przedstawiciele ich rodzin obejmują nepotystycznie wysokie stanowiska w spółkach Skarbu Państwa. To chyba oczywiste. Raczej nie chcą ich utracić, a sami zainteresowani politycy dzierżą częstokroć teczki ministerialne, więc no raczej ani myślą ustępować z tych synekur, mocno się już do nich przywiązali. Po czwarte wreszcie i ostatnie, jako planktonowy dodatek samodzielnie nie byliby w stanie przekroczyć progu wyborczego i osiągnęliby poparcie w granicach 1 do 2%, dlatego prędko nie doczekamy się daty przyspieszonych wyborów czy rozpadu. Jeżeli jednak by do tego jakimś cudem doszło, to paradoksalnie najbliższym PiS-owi partnerem byłaby Lewica. Zapytacie dlaczego? Przede wszystkim partia Razem, czemu dała wyraz przy okazji licznych wyników głosowań w Sejmie. Nazywanie ich postkomunistami dla PiS-u nie przeszkadzałoby Kaczyńskiemu w dogadaniu się w partyjnym biznesie, bo biznes is business.
Trzecim i ostatnim uzupełnieniem tego szybkiego vloga jest wspomnienie, iż Polski Nowy Ład jako flagowa propozycja rządu czerpie inspirację garściami z rooseveltowskiego planu New Deal, Nowego Ładu, który zakładał silny interwencjonizm w gospodarkę i wzmocnienie etatyzmu. Doskonale wiemy, jak to się skończyło kryzysem. Obejmuje wprowadzanie nowych podatków i danin publicznych lub podnoszenie starych oraz wzrost socjalnego rozdawnictwa i dążenie do wyrównywania płac. Nie jest więc przecież niczym nowym, zaś oznacza po prostu konserwację starych socjalistycznych postulatów, które dobrze znamy. Budżet nie jest jednak z gumy, nie będzie się więc rozciągał i zadłużał w nieskończoność. Kiedyś musi nastąpić, napotkać moment kryzysowy i pęknąć. Nie ma innej opcji. A z Funduszu Odbudowy Gospodarki po COVID-zie pieniądze wartkim nurtem przelewane są na konta wybranych przedsiębiorstw, ale koszt tej śmiałej operacji pokrywa całe społeczeństwo. Rząd szykuje już dla obywateli nowe opłaty, daniny, składki, jako zgrabne eufemizmy dla terminu podatek, którego tak nie chcą ujawnić. Kiedy opłata za oddychanie, kiedy opłata za poruszanie się pieszo po chodnikach, za mruganie oczami, za porost włosów czy paznokci, bo rządowi dodatkowych opłat nigdy za wiele. Jeden nazywany opłatą opakowaniową jest zawoalowany w pseudoekologiczną narrację o ochronie środowiska. Doskonale wiemy, że nie temu to służy i podniesie ceny posiłków zamawianych w opakowaniach na wynos o około złotówkę, co summa summarum będzie dosyć sporą kwotą. Drugi zaś został nazwany opłatą reprograficzną. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego pragnie, aby opłata wynosiła od 1 do aż 4% ceny brutto prawie wszystkich urządzeń, które posiadają funkcję nagrywania lub odtwarzania nośników zewnętrznych. Możemy za te jakże hojne dary jedynie podziękować jaśnie nam panującym pisowcom. Bardzo dziękuję.